Okej. Już na samym wstępie jest ekran ładowania inny. I okej. Ej, w sumie mogłem się spodziewać, że może coś takiego jakby z okazji tego dodania trybu kreatywnego do Fall Guys. Tutaj jest jakaś piłka, są jakieś inne tam dziwne chmurki tutaj. Mm, ciekawe. Kreatywne konstrukcje, no. Chwilę. Ej, to wy... Ej, co jest? Lista rund twórców... Co? Rundy twórców jakieś. Co tu się dzieje? Ej! Co? Ej, mocne. Show niestandardowe. Tutaj akurat nic nie ma. Czyli co, tak naprawdę nie dodali żadnych takich specjalnych map, takich nowych, tylko dodali jakby takie utworzone na trybie kreatywnym po prostu. Nie, dobra, <laughs> nieważne. Nie słuchajcie, fajna muzyka jest w ogóle. Ej, chwilę, ej, chwilę. O co chodzi tutaj? Tutaj są jakieś takie rzeczy. No, nie najgorszy karnet. Ej, chwilę, co? Za sześćset? Chwilę. Chwilę, chwilę, chwilę. Czy ja serio mogę zdobyć już karnet? Dobra, ale nieważne, już wracam, gramy. Ciekawe, czy ogólnie będą się pojawiały częściej te... W sensie nie no. Yy, w sensie, czy będzie się pojawiało więcej takich specjalnych map od twórców utworzonych na tym kreatywnym, tak. Na razie jest tylko full tilt. Będę wam pokazywał tylko, jak będę coś mówił, albo jak coś będzie warte uwagi, na przykład jak będą jakieś nowe modyfikacje do tych map, albo jak będzie właśnie nowa mapa. Nie no, te barierki już były, no. Serio. Pierwszy mecz, pierwsza runda w nowym sezonie i już przegrana. Szczerze, dobra, od razu gram tą jakąś playlistę rund twórców numer jeden. Data streams. Przesyłanie danych? Dobrze myślę? Tylko że tutaj nie ma tego... O, to, to są jakieś... Aha! Cztery... Już czterdzieści sześć przecinek siedem tysięcy zagrań. A to chwilę, kiedy ta aktualizacja była możliwa do pobrania? Chociaż nie, dobra, w sumie to już za chwilę minie y, ile? trzy i pół godziny od wydania tej aktualizacji, także w sumie okej. A to jest trampolina? Nie, to jest jakiś wybijacz, co się ładuje. Ej, co jest? Ej, piksele, piksele za, za mną się takie robią dziwne. O! Ej, fajne. No. Nie ma po prostu, serio.
Dobra, tu, nie, eee, ej, to jest utrudniony. To jest, yy, to są utrudnione dzikie drzwi. Jak ja nienawidzę po prostu takich map, gdzie ludzie się wszyscy pchają tylko. Okej, tu jest ślizg. Okej. Okay. No, serio. Czy ja dzisiaj w ogóle wygram jakąś rundę? Bo coś mi podpowiada, że chyba nie. A może jednak? Dobra, runda wygrana. Rund... W sensie bardziej to przeszedłem rundę. Wygrałbym, jakbym zdobył złoty medal. Tu była w ogóle jeszcze górna trasa jakaś, która akurat z kolei była z jakimiś wiatrakami. Ale ona jest wolniejsza, dużo wolniejsza. Sides and roundabouts. Aha! A to jednak się pokazują chwilę. A może to po prostu losowo pokazują te takie te obrazki, że niby jest budowniczy jakiś, są schematy. Pokazują te wszystkie mechanizmy, młotki, arbuzy, wiatraki, inne wiatraki, jeszcze inne wiatraki, balony, jeszcze inne wiatraki, siekiery. Tu nie pokazuje animacji. Y, Okej, ej, inaczej wyglądają te siekierki. One wyglądają tak dziwnie, nie? Okej, przeszedłem. Dobra, łatwo. Jak na razie. Okej, tu jest wiatrak, po prostu trzeba przeskoczyć. Tu też są wiatraki, po prostu trzeba przeskoczyć. Ej, to jest ten krokodyl, którego obserwowałem. Kurczę, <laughs> serio. Ja się tak wpakowałem. Dobra, jak to idzie? Tutaj, okej. Tu jest szybsza tra... Aha, aha, okej. Okay. Ym, czegoś takiego się nie spodziewałem, widzowie. Okej, tu są wybijacze. Yy, w jakim stopniu przeszedłem? Dobra. Okej. Ciekawe te nowe mapy nawet. Jakieś Fun Flingers. Nie no, to się po prostu losowo dobiera ten obrazek. Ja w ogóle do pewnego momentu wam powiem, widzowie, yy, jeśli chodzi o tamtego pingwinka. Ja nie wiedziałem, że to jest maszyna przez jakiś moment. Ja myślałem, że to jest po prostu jakiś pingwinek. Dobra.
Yy, na razie jest spoko. Wy nie pchać się. Na każdego przyjdzie pora. Dobra, czy ryzykować, czy nie? Myślę, że pójście na te młotki to jest nawet większe ryzyko. Dobra. Okej. Dobra. Co jest? Co jest? Co jest złoty medal? Złoty medal wyścigowy, mój szósty. Tak, widzowie, policzyłem to, bo ostatnio dostałem achievement za przejście pięciu wyścigowych rund. To było dosłownie wczoraj, więc nie nagrywałem wtedy odcinka. Możliwe, że jest naprawdę sporo tych mapek, nie tylko jakieś cztery czy pięć, jak było w przypadku ostatniej aktualizacji, czyli tej podwodnej. Dobra, znowu to jest jakieś takie cyfrowe właśnie. Okej. Dobra, to są cyfrowe piąchy. Ty, co się rzucasz? A to ty tutaj ze mną byłeś na prowadzeniu, gościu. O, dobra, tęcza. Siekierki. Tutaj jest kula. Chyba coraz, chyba jakby lepiej niż kiedyś działa ten skok taki przez T T. Okej. To jest gościu jakiś kalkul-, gościu jakimś kalkulatorem jest, czy co on idealnie wykalkulował, jakby w które miejsca skakać, a w które właśnie lepiej nie. Tutaj jest jakieś okrągłe i powybrakowane i z młotkami. Dobrze, że tu nie są te robociki z młotkami. Tym razem będziesz pierwszy, a nie drugi, no. Proszę, ciekawe. Ej, ale naprawdę fajne są te mapy. Też jest na nich sporo tego elementu ślizgania się, czyli tej mechaniki dodanej w poprzednim sezonie Fall Guysów. Tak w ogóle co do ślizgania się, a nawet co do rzucania się, yy, w tym dniu, kiedy to nagrywam, w tym dniu, kiedy wrzucam najpewniej ten film, nagrałem, w sensie wrzuciłem, square up, okej. Wrzuciłem yy, jakby film, w którym robiłem pierwszy Fall Guysie Challenge, czyli bez używania tego rzucania się, dive'a. Teraz wam się tutaj w prawym górnym rogu ekranu wyświetla w karcie. Okej, chwilę.
Aha, czekaj. Ej, bo to jest wyścig. Nie, to jest wyścig o pierwsze miejsce. Ej, no, ja się tak nie bawię. Ja się nie bawię w wyścigi o pierwsze miejsce. No chyba, że nie wychodzi. A ja tutaj mam naprawdę dobrego przeciwnika tutaj. Zresztą widzicie, no. No. A poza tym jeszcze spadłem, no. Ostatni jestem... Tak, to on, to on, Elman trzynaście. Zapamiętałem jego nick, to jest on. G G gościu, byłeś naprawdę jakby godnym przeciwnikiem. No i już się nie ma. Byłeś to dobre słowo. Okej, czyli jakby każdy z tych kreatywnych ma taką samą ikonkę medalu. Jakby właśnie to chciałem sprawdzić. Mieście geometryczna impreza. Bierz udział w nowych show, łap pociągi do sławy i puść wodze fantazji. W trybie kreatywnym Fall Guys budują swoje własne Blunderdam. Do trzynastego czerwca, to tylko miesiąc. Chwilę, czyli można tu sobie wczytać dowolną z tych rund. A jednak nie. To dowolną z rund, które ja stworzę. Chwilę, czy ja mogę opublikować po prostu? Próba świetlnych wyrzutni. Ej, nie no, chwilę, tego nie było. Trudne, szybkie, specjalne i specjalne. To jest znowu wyścig na złoty medal po prostu. Proszę, nie. No. Mm, dobra, chociaż zagram. A nie, czekaj, nie. Czekaj, to jest runda finałowa, ale w pierwszym miejscu... Co? Tak, tego nie było. Tego nie było jeszcze. Co? Co się dzieje? Ej. Czy to ja... Czy ja mam to przez lagi po prostu? Serio? Halo? Hej! Odbierasz sygnał? No i... Dobra, jak ja nie mogę nic zrobić, to chociaż innym poprzeszkadzam. Ej, to jest zbagowane. Internetu nie mam wcale takiego złego. No dobra, chociaż sobie... O nie! Aha, czyli to jest na czas po prostu. Ej, co jest? Udało się! Ej! Co się odpaliło nagle? Nagle to już działa. A wcześniej nie działało. No proszę. Jak ciekawie. Aha, a tutaj nadal są. Czy im się też nie odpalało, czy oni są po prostu nubkami?
Y, pff. Aha. Wow, ktoś przeszedł, to niesamowite. Okej. No. Dobra. Ej, to... Aha, muszę to przeskoczyć, ale... O co? Że co, przepraszam? Was chyba pogięło. Was chyba pogięło. Dobra, widzowie, ustalam właśnie cel odcinka. Przejdę wszystkie cztery próby. Przejdę wszystkie cztery próby. Jak nie przejdę, nie kończę odcinka. Teraz mam nadzieję, że mi się to nie zgliczuje. Ale widzieliście, to nie był lag, bo jakby tamten typ, on sobie ze mną chodził, machaliśmy do siebie emotkami normalnie. I nagle zaczęły się znowu świecić i obu nas wystrzeliło. Także to nie był żaden lag, to było po prostu coś się zepsuła mapa. Ten tak zwany Team Fall Guys powinien dopracować trochę te mapy. Albo grę. Fall Guys Team, dobra, nie Team Fall Guys, tylko Fall Guys Team. Niech już będzie. Teraz to się już odpala, nawet zanim... Aha! Czyli, czyli jednak. Nie! O, dobra. Nareszcie. Ten etap z kulami i tymi ruszającymi rzeczami to jest akurat naprawdę ciężki. Jak to było? Laserowa wyrzutnia? Nie, nie wiem, co to było. Nie no. Widzowie, będzie dużo gorzej niż na tamtym challenge'u. Ale to w takim razie jest naprawdę ciężka mapa. Powinni do tego jakieś zadania zrobić. Te challenge jakieś, nie? Robię challenge w robienie challenge. A oni tam mają jeszcze z czymś problem. Tam oni wszyscy już to przeszli, albo po prostu tu nie doszli. I robią tam coś. Dobra, trzeba się bardziej wpasować w klimat tego sezonu. Nie no i tak to można grać. Dobra, bym teraz zdążył na autobus. No i super. O, ej, ej, chwilę. Ej, to mnie na odbija, tylko że... To już nie wiem, czy to lagi, czy to bugi. O, widzowie, Kangurek K O to jednak już nie jest najbardziej zepsuta gra wszechczasów. No chyba, że to serio są lagi. Jakieś dziwne. No jeszcze, już ktoś przeszedł. To jest niepojęte. Ktoś już masteruje tą mapę. Jacyś skillerzy się znaleźli nagle. Dobra, checkpoint. No. Tylko że trochę późno i trochę niefajnie, że mnie to spycha. Daj mi spokój. No i jeszcze tak daleko mnie respisz. To jest, to jest już szczyt chamstwa. Może prawie.
Jeszcze tak długo spadam. Nie no. Czemu ta gra mnie tak nienawidzi? No, jeszcze mi się baguj. Świetnie, kurczę. Świetnie, baguj mi się Fall, Fall Guys tym razem. Jakimś cudem pojedyncze osoby nadal to przechodzą. Jak tym razem mi się nie uda, robię przerwę i po prostu gram w inną mapę. Dobra, najgorsze w tej mapie jest to, że ona mi się baguje chociaż. Dobra. Dobra. Nie, aha. Czekaj, czy to w ogóle... Aha, nie, to w ogóle... Okej, to w ogóle na innej zasadzie działają te. Dobra, aha. Dobra. Ogarnąłem tą mapę. No nie, on już stracił motywację. On wyszedł. Widzicie, widzicie, do czego potrafi ludzi doprowadzić ta mapa? Ej, ona <laughs> powinna zostać zakazana. Ona... Jo... On wyszedł normalnie. W sensie, nie wiem, może to jest jakieś częste zjawisko nawet, ale... On wyszedł. Czy to był Rage Quit? O. A, i pięć odłamków korony. W sumie spoko. O, wyposażę sobie pas gracza. Wygląda spoko. Kudosy mam jeszcze. O! Mam koronkę. No na nic mi się w sumie nie przyda, ale fajny jest kolorek. Próba świetnych wyrzutni zaliczona. Teraz czas na cyfrowy obwód. Maksymalnie dwudziestu czterech graczy, wyścig, runda finałowa. Ale tutaj też może się zakwalifikować każdy gracz tak naprawdę. Wystarczy przejść. Cyber Circuit. Ej, była taka mapa tam. Circuit jakiś, no. Nie pamiętam, co to było. To była jedna z moich ulubionych map, ale została usunięta. Ale to jest... Aha. Ale da się tu złapać normalnie. Mogą przejść wszyscy, tylko że trzeba zdążyć na czas. A może to nie być takie pewne. Okej, na tych etapach już ludzie mogą zacząć odpadać. Okej, już ktoś przeszedł.
Czy to jest jednak łatwa mapa? Nie będę się trudził na jakby rundę wyścigową i złoty medal, bo to jest naprawdę trudne. No chyba, że jesteście jakimiś proplayerami, ja nie jestem, nie? Chcę tylko, żebyście mieli świadomość tego. Jakby gram może w miarę dobrze, jestem jakby stosunkowo dobry, ale jakimś proplayerem nie jestem, a zwłaszcza w Fall Guysy. Widzowie, stać mnie i to się opłaca. Chwilę. Pociągi do sławy, aha, zastępują przepustkę sezonową. Trwają od czterech do siedmiu tygodni. A nie, to <laughs> ja przez chwilę przeczytałem, że dni, także... Słuchaj, spoko jest. Kupuję, nie podlegają zwrotom. Pociąg do sławy odblokowano. Okej. Okay. Ej, mam... Mam Hello Kitty, nie chcę tego. Ale chwilę, odblokowałem tutaj, o. Mam takiego ptaszka. Zdobędą chociaż te wszystkie te, te. Będę zdobywał jakieś nagrody, może mi się przydadzą. Jakieś te efekty, y, elementy kosmetyczne. Y, a poza tym to będzie mnie stać na kolejne, bo właśnie dokładnie sześćset kudosów, w sensie nie, szodolcy, szodolców, nie wiem jak to się odmienia, można jeszcze zdobyć. Niby wyścig, niby finał, max, ale jednak max dwadzieścia cztery osoby i każdy może się, jak to piszą, uplasować. Okej, ej, tam, czy tam też jest to ułożone w kształt serca, czy mi się wydaje? Nie, tylko mi się wydaje. Ale to tak dziwnie wygląda. I od tego można się odbijać też. E, to ja idę tędy. O, nie. Ej, to jest... Nie no! Czemu zrobiliście nowszą wersję mapy, której tak nienawidzę? Teraz to jest... Teraz to jest Pixel Chute. Był Fruit Chute, to jest Pixel Chute. Nie! Oni serio to zrobili. To jest jeden do jeden tak naprawdę Fruit Chute. Tylko że w tej wersji pikselowej. Fall Guys, czemu mi to zrobiliście? Czemu? No chociaż ładniejsze są te rzeczy. Bo to na pewno bardzo pocieszające, jak jesteś zepchnięty do przepaści przez ładniejszą rzecz niż owoc. Tu jest w ogóle meta. Ej, w ogóle te bramki wejściowe są takie inne. Nie zwróciłem na to wcześniej uwagi. Nie poszło najgorzej, ale Fall Guys, czy mam cię serio znienawidzić? Bo tak się stanie, jeśli będziesz dodawać nowe fruit chuty. To jest mapa, której szczerze nienawidzę. No to co, zostają jeszcze fortecowe figle. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale na tych projektach też są y, jakby plany tych całych aren. Jedna jest do pingwiniej pogoni, chyba tak to się nazywało.
A druga arena jest do pogoni za kitą. Tak, wiem, jak to brzmi, ale tak się nazywa ten tryb. Jest też drużynowa gonitwa za kitą. Nie do mnie pretensje za nazewnictwo, okej? Ja tego nie wymyślałem. Fortress Frolics. Eee, aha. Wygląda to bardzo krótko, na pierwszy rzut oka. Okej. Aha. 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 A więc, aha, dobra. Czyli tu trzeba slalomem. A, okej, dobra. Okej, i ta kula... Nie, dobra, nie leci po wylosowanym torze. Już myślałem, że po wylosowanym torze leci. O, drzwi. Dzikie drzwi. Dobra. Ej, to było akurat mega łatwe. Widzowie, to było mega łatwe. Tylko ta pierwsza mapa była trudna. Trzeba było jakby się nauczyć tej mechaniki tych, tych, no wiecie co. Kolego, ty mi tu nie cwaniakuj, bo zaraz skończysz marnie. Chwilę. Aha. To nawet chyba nie był rage quit, tylko po prostu nie wiedział, o co się, jakby co się dzieje. Ale na tym, widzowie, zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I może niektórzy z was powiedzą: zaraz, zaraz, co tak się spieszysz? To jeszcze nie koniec. A no prawda, to nie jest jeszcze koniec. W sensie w tym odcinku to jest koniec, w tym sezonie nie jest koniec. Czemu? Tryb kreatywny. Niedługo zrobię odcinek, na którym ja będę tworzył mapę z trybu kreatywnego. Zobaczę, jak mi to pójdzie, jak w ogóle wygląda tryb kreatywny. A do tej pory jakby do zobaczenia, widzowie.